Zobaczymy, jak Borys będzie się tłumaczył. Kurwa, idiota z Rosji. Dzień dobry. No, ładne te kasyno macie, ale to nie dla mnie. Jeszcze chwila i go zjebie. Dzień dobry.
Witam pana. Zapraszam.
Ja do Dona Borysa.
Zapraszam.
Witam, Borys.
Witam.
Co tam u ciebie? Cześć.
Witam.
Co tam u ciebie ostatnimi czasami? Słychać?
No, jakoś tam leci.
To powiedz, jak poleciały moje pieniądze. Bo to mnie interesuje w tym momencie. Gdzie jest moje 42 tysiące pierdolonych baksów?
Jak dobrze wiem z czego co mi ludzie mówili, no to zostało zajebane.
<sighs> Tyle to ja też wiem, wiesz? Wszędzie o tym huczą, że jakiś trzech zielonych idiotów z Grove Street zapierdoliło 42 tysiące ma kurwa kasynowi, kurwa, kasynie, kurwa. Czyli innym syfem, co czym ty tutaj zarządzasz. Rozumiesz?
Rozumiem.
To jest kurwa parodia. Masz szczęście, że nie powiązali nas z tym. Dobra, powiedz co wiesz, bo tyle, że zapierdolili, to ja wiem sam. Z gazet, kurwa.
No to takie podstawowe informacje, że tam trójka ich była, że byli ubrani w grosty, no to tyle to zapewne wiesz.
Dobra, widzę, że nic z tego nie będzie. Słuchaj, inaczej. Bo raczej bardziej cię to powinno interesować.
Wiesz dobrze, jak rozprawiam się z ludźmi, którzy nie płacą mi pieniędzy. Wiesz dobrze.
Wiem.
Widziałeś zdjęcia. Więc tak. Borys, ja cię lubię. Znamy się nie od dziś. Ale musisz oddać cesarzowi co cesarskie.
No tak, oddam. I to nawet z nawiązką.
No. Wiedziałem, że jesteś równy gość. Ale więcej ma się takich incydentów nie zdarzać. Rozumiemy się?
Jasne.
Dobra, macie jakiegokolwiek świadka? Kogoś, komu możemy przymusić do rozmowy?
Znaleźliśmy tego typa z Grove Street, który przewoził właśnie.
Grove Street?
Boże, z grupy tej, która przewoziła.
No wiem, która, wiem. No to dobra. Jest tu gdzieś? W kasynie czy gdzieś?
No, powinien być w kiblu.
W kasynie, dobra.
Pójdź z chłopakami, a ja wracam do swojej roboty.
Borys, pojadę z tym, powiedzmy, świadkiem. Zrobię to, co wiesz, co robię z ludźmi, którzy nieodpowiednio się zachowują. Tylko nie zrobię tego, nie pojadę tam z twoimi ludźmi moim autem, rozumiesz?
No tak. Ja ci dam moją limuzynę.
Więc...
Pokażę ci, gdzie jest.
Dobra. No to co? Dzięki za gościnę. Szkoda, że w takich, a nie innych okolicznościach. Ale wiesz, biznes to biznes, pieniądze się muszą zgadzać.
No tak to jest.
Mam nadzieję, że następnym razem spotkamy się w przyjemniejszych okolicznościach na jakimś bankiecie gdzieś na końcu świata. A w tym czasie dzięki ci za rozmowę. No i co? Oby mniej więcej takich sytuacji, bo jeszcze chciałbym z tobą pożyć. Jasne? Dobra. No to idę. Ładnie się tu urządziłeś w tym kasynie. Fajnie, fajnie to wygląda.
Trzeba jakoś mieszkać.
Dobra, no to czyli Borys, ja tu... O kurde. Co to za stożyk?
Najdroższe wino.
Wiesz co? Nie piłeś prawdziwego wina. Że mówisz, że najdroższe?
Kiedyś szef poczęstował, jak mieliśmy.
Wiesz, na czym się twój szef wychował? Powiedzieć ci?
Słucham.
Na amarenie.
A to ja też.
Dla niego wszystko, co jest droższe niż 150 tysięcy dolarów, To jest dobre, rozumiesz? Słuchaj.
Ja tyle na oczy nie widziałem.
Wiem i pewnie nie zobaczysz. Ale te wino jest dobre, zgadzam się. Ale nie tak dobre, jakie mogłoby być. No dobra. Prowadź do tego
Zapraszam do
frajera, że tak powiem. No. Ładnie tu macie. To muszę przyznać, że Borys, no, się postarał.
Kiedyś tu zapchlona dziura była.
Pamiętam, jak na to kasę wykładałem, no ale przynajmniej ładnie to wygląda. Koło fortuny. Co tu można wygrać? Ja pierdolę, jakie drobniaki. Co pan tak żwawo biegnie? Nie ma się co śpieszyć. Mamy cały dzień. W sumie to już niedługo całą noc. Na tortury. Nieważne. O, kasa się kręci. Chyba jednak zwiększę troszeczkę ten procent Borysowi. Dzień dobry, miłe panie. Witam.
Witam.
Jestem pan Nikt. Zapraszam na zewnątrz. I żadnych numerów. Ciekawe. Słuchaj, jak ty masz na imię w ogóle?
Witali.
Że ja?
Nie, to tam zamknij mordę. No ty, panie mafioza.
Witali.
Witali, skąd pochodzisz? Z Rosji?
Mam korzenie z Włoch i Wielkiej Brytanii.
Ale jesteś z Rosji.
No to też, ale głównie korzenie. Zapraszam tędy na podjazd.
No dobrze. Pomyliło mi się. Czwarty raz tu jestem chyba. No to słuchaj. Ale z Rosji jesteś, tak? Już kurwa nie wiem.
Można tak powiedzieć.
No to dobrze. Nie ufam ludziom, którzy nie są z Europy.
No, Wielka Brytania i Włochy też leżą w Europie.
Dlatego ci ufam. W stopniu niskim, ale ci ufam. Niż nie ufam ci w ogóle. Wiesz co, no. Wiesz jak to jest. Mówi się, że prawdziwy mafiozo, że osoba, która może się nazwać Donem, może pochodzić tylko i wyłącznie z Sycylii.
Odeszło to. Kiedyś tak było.
Kiedyś to było. I... No a Borys, no co? Dorobił się na dystylowaniu, kurwa, podłej jakości alkoholów. Założył se kasyno i nazwał się Donem i stworzył swoją mafię. No twój szef jest trochę głupi, kurwa. Ale radzę ci tego mu nie mówić.
To w samochodzie zostaje w samochodzie.
Widzisz, gdybyś nie był z Europy, to bym cię musiał potem zabić. Tak samo jak zabiję zaraz tego pana, bo nie jest z Europy. I już to usłyszę. Cicho, cicho tam. Nie słyszysz, jak pięknie ćwierkają ptaszki? Nie słyszysz, nie widzisz, jak jest piękny zachód słońca?
Za silosem będzie dobrze.
Chciałbym umrzeć w takich realiach. Chodź. Dobra. Pod silos. Daj mi klamkę.
Proszę.
W moją stronę. Dobra. Może zacznijmy od w sumie podstawy. Podstaw.
Oła.
Dobrze. Bez kolana szybko nie spierdolisz. A i tak daleko się stąd nie wybierasz. Słuchaj.
Opowiedz mi, kim byli ci ludzie, którzy zajebali moje pieniądze.
Tyle wiem, że byli na zielono ubrani i na czarno.
Witali, jak myślisz, ile osób chodzi ubranych na zielono i na czarno?
Z Grove i tacy, którzy chcą się podszyć pod Grove.
No to dobrze, bo już miałem w kolejne kolano strzelać. To wiemy. A teraz dokładnie, kto to był? Imię, nazwiska, cokolwiek, co mogłoby nas naprowadzić.
Imion i nazwisk nie znam. Wiem tyle, że było dwóch facetów i jedna kobieta. I ta kobieta to kompletny debil był.
Dobra. Teraz mi powiedz, gdzie jest Angelika? Koleżanka, która z tobą jechała.
Uciekła.
Pozwoliłeś na to?
Nie miałem nawet za to... Ała!
Tym razem nie odratowałeś kolana. Kolejny będzie łokieć.
Nie miałem na to wpływu nawet.
Może nie łokieć, bo się wykrwawisz, to może nie. Wybierzesz palca, którego ci utnie Witali.
Pójdę po nóż.
Dobra. Słuchaj tak. Gdzie uciekła?
Tyle wiem, że do Meksyku, ale gdzie to nie wiem.
Adres.
Nie wiem, tylko że do Meksyku mówiła.
Dobra. Słuchaj. Który palec jest ci najmniej potrzebny?
Wszystkie są mi potrzebne.
Mi się tak nie zdaje. Witali, który chcesz sobie na pamiątkę zachować?
Wskazuję.
Nie, może nie. A!
Dobrze, bardzo ładny. No to cóż. Ciężej ci będzie w życiu. A w sumie o czym ja mówię. Nieważne. Dalej. Słuchaj. Powiedz mi coś o policjantach, którzy cię przesłuchiwali.
Nie pamiętam ich za dobrze.
Dobra. W której ręce mu uciąłeś?
Na prawej.
To teraz na lewej. Też do wyboru, jaki chcesz.
Nie.
To teraz serdecznie.
Ała! Nie. Ała.
Dobra. Nie wiesz.
Czy coś wspomniałeś? Dla kogo to przewozisz?
Dla nikogo. Nie mówiłem nikomu.
Dla nikogo nie mówiłem nikomu. Mam pytanie. Jeżeli nie mówiłeś nikomu, to czemu policja zainteresowała się nagle kasynem i koło niego jeździ?
Powiedziałem tylko, że z kasyna wiozę.
O, i powiedziałeś, dobra, powiedziałeś. Ucho? Jak myślisz? Może nie, bo jeszcze by, żeby nas posłuchał, co? Trochę.
To natnę twarz tylko.
Spoko. Możesz mu taką szramę zrobić, jak Geralt miał na oku. Wiesz, przez cały ten.
Nie, proszę. O.
Dobrze. Czyli nadal zrobisz nas w chuja. No cóż. Amerykańcy już tak mają. Dobra, słuchaj dalej. Czy powiedziałeś im, w które miejsce dostarczasz towar?
Gdzie dokładnie to nie.
Czyli mam rozumieć, że ci tajniacy, którzy stoją pod hangarem numer 2, 1 i 3 są kurwa z przypadku, tak?
Powiedziałem im, że pod siódemkę dostarczam, a nie, że tam, gdzie dosłownie dostarczam.
Czy ty wiesz, że pomiędzy tymi hangarami to jest jakieś 100 metrów? Dobra. Słuchaj, miło się rozmawiało. Naprawdę miło. Ale za dużo wiesz. Ostatnie życzenie. No to co?
Nie mam.
Partigiano, portami via. O bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Zbierz chłopaków i zakopcie go potem. Odwieź mnie teraz do kasyna. Masz ten scyzoryk i spal go. No i jak się podobało?
Widziałem już takie.
To dobrze.
Tak jak już powiedziałem, trochę ci ufam i trochę nie, więc miejmy nadzieję, że ja nie będę musiał ci śpiewać Bella Ciao. No ale dobrze, wróćmy do ciekawszych tematów. Dobrze się spisałeś. Powiem Borysowi, żeby dał ci awans.
Dziękuję.
Podobało mi się to nacięcie z twarzy, kiedy mu skóra odchodziła, to było coś. Nie żebym nie widział, ale jednak zawsze to robi wrażenie. Tak samo jak zawsze ta jedna najmocniejsza petarda robi wrażenie. To tak samo to nacięcie było chirurgiczne. Kurwa, jedzie takim autem i jedzie jak ta pizda.
Mm.
W sumie fajną tą limuzynę ma. Don. Borys. Ty w ogóle najebało tego białego śniegu, jak pod Stalingradem.
Mm. Tam to dopiero.
Kurwa, w ogóle się teraz jeździć nie da. Ja tu przyjeżdżam na wakacje, a tu kurwa. Dobra. Zadzwonię do Borysa. Powiem, że dobrze się spisałeś. Może kiedyś się zobaczymy na jakimś dobrym winie. Przepraszam, winie. No tak, dobrze powiedziałem. Nie, przepraszam, szampanie, kurwa. Ale to jest białe wino, więc w sumie jedno i to samo, tylko musujące. Dobra. Trzymaj się, Witali. Ręki ci nie podam, bo nie mogę. Ale dzięki, siema.
Do widzenia.
W jakimś balecie czy coś na interesach, ale no musiałem być, wiesz o co chodzi, wiesz jak się działają interesy.
Wiem.
Dobra, a więc trzymaj się, kasa ma być, wiesz jak. No i tyle. Dzięki za gościnę.
Zamykaj tą lodówkę, boś lodówki nie domknął. Włożyłeś pudełko, kurwa, lodówka nie zamknięta.
Nie, nie wycinaj się, kurde.
Nie, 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 nie. U kogo to było? Piotrka czy Pawła?
U Piotrka, u Piotrka.